Już niedługo, 27 i 28 maja, to miejsce zmieni się nie do poznania, a to wszystko za sprawą trzeciej edycji Motokonfrontacji. Będzie się działo, ale o szczegółach opowiedzą Wam moi koledzy, którym przekazuję głos.
Wzorem poprzedniej edycji na naszej imprezie spotkacie naprawdę bardzo ciekawych ludzi, takich jak człowieka, który na dwóch kółkach zdobył Mongolię, Maroko. Będzie też członek ekipy Dakaru z ubiegłego roku, który chętnie podzieli się z nami doświadczeniami z takiego wyjazdu. Więcej szczegółów o naszej imprezie, o tym, co się będzie działo, powie Wojtek.
Na motokonfrontacjach będziecie mogli powalczyć o nagrody w konkurencjach sprawnościowych. Ponadto spróbujecie swoich sił na parku linowym czy ścianie wspinaczkowej. Odbędzie się również turniej paintballowy. Poza tym prezentacje, pokazy, szkolenie z pierwszej pomocy, a wieczorem oczywiście duża dawka dobrej muzyki z zespołem Lecz Sami, ognisko do białego rana i wiele innych ciekawych, ciekawych, dobrych emocji.